Hej ludziska, tutaj Black, to jest Minecraft oczywiście i kolejna mapka. Tym razem mapka od Patrixa. I tak dzisiaj to już jest druga mapka, więc no rozszalałem się i to nieźle. E, mamy mapkę na jeden dziewięć, jest kreatywny. No dobra, trzeba będzie troszeczkę pozmieniać, coś czuję. Zobaczmy, co się... E, gratulacje, e, ukończyłeś mapkę, możesz teraz e, spokojnie nagrywać. E, I żadna podszywka ci nie grozi. Eee, what the fuck? Moje pytanie brzmi what the fuck dosłownie w tym momencie. A jak przejdę się na przykład, nie wiem, wyżej, albo tędy, albo mam coś może w E Q, coś, co mnie nakieruje o co kaman. Fajnie zrobione miasto, ale raczej to jest ściągnięte, ściągnięte schematik, bo za duże. O wiele za duże. Ten efekt, kurna, deszczu. M- mokrych powierzchni. Dobra, tu zacząłem, tak? <laughs> Okej. Jakbym tak zszedł na maksa na dół, to co się... Aha, dobra, tu już nie ma. Czy ja może o czymś nie wiem? W sensie, no... What the fuck? Mam wrażenie, że o czymś serio nie wiem, albo... Albo mapa została zrobiona tak, tak troszkę, no ten teges... <clears throat> Żeby było. <clears throat> I przez to albo się zgubiłem, albo coś tego typu. Albo, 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 albo ja po prostu nie ogarniam. I to akurat jest bardziej możliwe. Fajnie by to jest zrobione miasto, ale no, no cóż, no. Jesus, trójwymiarowe cegły! Na jakich ja gram shaderach? A, na Seusie. Już wiem, czemu jest tak strasznie mało klatek. Ile ja mam? siedemnaście. Opcje, grafika, shadery. No, i już nie są trójwymiarowe, ale za to, no, płynność wskoczyła z powrotem na stałą ilość F P S-ów. I co? No, no, no idę, tak? Idę sobie i, i coś w związku z tym. Nie wiem, stanie się tu coś? Jest jakiś command block w ogóle, z którym mnie gdzieś ma tepnąć.
E, tu chyba coś gdzieś, coś jak. Jak zabiłeś, okej. Okay. To gdzieś tutaj się powinno w takim razie zaczynać. Dobra. Przebrnijmy sobie przez parczek. Dobra, tu jest pusto. To pewnie się nie liczy. Eee... Szukam jakichśkolwiek command bloków, czegoś, co by wskazywało, że, że w tą stronę właśnie mam iść. Wiecie, takie może mało logiczne, ale jakkolwiek mogłyby pomóc, prawda? Bo samo to, że to miasto jest przeogromne, I B M, <laughs> serio. A. To, to, to wiem, jestem tego świadom, że to miasto jest przeogromne. Czemu sobie... Dobra, budynki są puste. Nie dziwię się, że budynki są puste, no bo ciężko jest zrobić tak dużo. Ale no... Rozumiem, że Black w wielkim mieście, ale jakoś tego nie czaję wystarczająco? Dobra, chodźmy tędy. Załóżmy, że miałem przejść przez ten mostek i miałem iść tędy i, i teraz gdzieś wyjdę na pewno. Jestem pewien. Na dwieście jeden procent. O, tędy miałem tu przyjść. Okej. Tędy. Tędy. Tędy się miałem wdrapać zapewne. Albo i nie. Albo miałem iść gdzieś tędy. Nie. Miałem się tu wdrapać? Miałem w którąś stronę konkretną iść? Coś miałem zrobić? Tu gdzieś? Jakaś tabliczka? Jakieś coś? Cokolwiek? Nie, tu są na pewno drogowskazy, tak. Tu... Chociaż? Nie, taksi, taksi, czyli drogowskazy. Eee, znaczy drogowskazy, znaki bardziej, ale... Eee. No dobra, widzę, że tu i widzę, co tu jest w ogóle. Kolejny parkour. By the way, znowu mam autojumpa. Eee, aha, tutaj nie ma. Aha, bo tu jest półpłytka. Dobra, never mind. Kolejny parkour, ale gdzie był pierwszy parkour?
Apologize for skipping track. Just the last guy that played me left a couple cracks. I used to, used to, used to, used to Now over that, 'cause holding grudges over love is ancient artifact. If I could only find a note to make
Dobrze, y, liczę na to, że mapka została dobrze zaprojektowana, dzięki czemu po wpisaniu y, kill pojawię się na spawnie światowym, tam gdzie powinienem się pojawić.
you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
E, no prawie, ale już widzę tutaj jakiegoś parkura. E, tędy. Na początek to co, okej.
To my stereo.
Okay.
Fifty pound boom box. Would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time?
Aha.
Ask is that you don't get mad at me when you have to purchase
Coś może w środku jakieś tabliczki? Widzę tam coś? Nie widzę. Yy, tu gdzieś widzę jakieś tabliczki? Nie?
Sing along until we
No dobra, to uznajmy, że to jest początek początków. Bardziej początkowego początku nie widzę. Na początek to, co lubisz, yy, czyli parkour, mapa yy, zajmie ci... Aha, okej, czyli to tak właściwie była tabliczka startowa i tu się chyba powinienem pojawić. Dobra, to zróbmy sobie jeszcze gamę mode jeden? Tak to się pisze? Nie, to jest zero akurat. I zróbmy sobie e, set... Nie world spawn, e, sypy, aun, spawn, spawn point. O właśnie. Więc jeśli to jest taki startowy parkour, to, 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 to grajmy. Trochę to zajęło, zanim gra jakkolwiek, ale spokojnie. Ja, ja mam na tyle dobry dzień, że nawet taki mały błędzik... Dobra, to nie był mały błędzik, ale mogę wybaczyć. I no problem. No, no spoko. Troszeczkę poszukałem i mam, powiedzmy, start. Nie wiem, czy to jest taki pełnoprawny start, ale znalazłem przynajmniej pierwsze zadanie, tak? Pierwszy parkour. Jest postęp. Hops. Hops. Jest chamsko zrobione, bo są cały czas na tej samej odległości, co oznacza, że nie mogę się rozpędzić i skakać jednym ciągiem, bo bym wtedy spadł. Są po prostu... Jest, par- jest łatwym parkurem, ale... Ale jego, jedno, jego trudność to to, że ogólnie no, jest taki, no o właśnie taki o. Czas na quiz, okej, no to mam w takim razie quiz. Tędy. Czy tu jest niewidzialne? Tu jest niewidzialne.
Jak postawiłeś to w powietrzu? Nie postawiłeś w powietrzu! A, ściema, bo to jest półblok. No dobra, dalej. To rozumiem, że będą quizy. I tu mi ustawia set spawna. Yy, do... Od kogo są najlepsze mapki? X-Ninja czy Patrix? No to jest ciężki wybór, a to ciężki wybór, bo obydwoje jesteście dobrzy. Ale... Tak, X-Ninja zawsze, za, zawsze lubi jakoś tak strollować lekko. Za to Patrix, no, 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 no. Ostatnio była ta cudowna willa i ta inna cudowna willa i tak ogólnie i dialogi były. Kurna, strona techniczna, strona fabularna, techniczna, pomysłowa. Ponoć X-Ninja planuje jakąś większą mapkę. Ja na tą większą mapkę czekam, jeśli będzie miała naprawdę wielkie tam rzeczy, zakończenia i tak dalej, to bym wybrał to, ale na razie wybieram tu. Nic nie stanie. A jak wybiorę tu? Czyli powinienem wybrać X-Ninja jednak. No ale według mnie, jak już stworzy, taka mała motywacja, jak już stworzysz to coś, to, to wtedy, to wtedy. Ale na razie nie będzie tak łatwo. Kto jest noobem? Lemon albo Perk? Nie kojarzę, nie wiem czemu. Ale Lemon tworzył razem z tobą mapki, więc no, no, no ja nie będę taki, no, no. Ja nie obrażam ludzi, którzy robią coś dla mnie. No, więc to jest prosta zasada. Jak y, nazywa się y, Patry... Patrix? O, w dół. Pa... <laughs> Janusz, jestem pewien, że Janusz. Hmm. Jestem pewien, bo pisałeś z nieoficjalnego konta. I w tym momencie pojawiam się tu, dobrze. Kolejny parkour, okej. Okay. Wróć, czy ja tu mam... Nie, nie mam set spawna. Set... Nie set spawn point, tylko sypy on point. Jesus, co ja mam z tym set? Wiecznie set spawn point, set spawn point. I nie dochodzi do człowieka, że ma kurna nie wpisywać tego zasranego set spawn point. Podszywka musiała ukryć się w lesie. Tu była jakaś większa fabuła, coś czuję. Idę ją znaleźć. Okej. Tu była jakaś większa fabuła, tylko że do tej fabuły nie wiem jak dotrzeć.
No to powodzenia w szukaniu. Aha. Dobra, czyli to było raczej gdzieś tędy, jeśli dobrze pamiętam. A, nie mogę lecieć, fakt. Mogę ewentualnie się przebiec. To było gdzieś w tą stronę, tego jestem pewien. Na dwieście procent. Mhm, i przechodziłem mostkiem. I tu gdzieś było takie oto piękne wyjście. I, i coś tu... Jak zabiłeś, kliknij tu. A jak nie zabiłem? Yy, świat do mnie mówi. Złapałeś złoczyńcy, teraz go zniszcz, tak okej. Zniszczyłem go. Utłukłem chama. I co to w ogóle jest? Głowa, aha. Spoko, jakiś tekstur pack ma po prostu zabugowany i przez co mi się główki nie doczytują. Ubiorę się przy okazji w niego, więc no spoko. I teraz się możemy gdzieś tepnąć. I teraz się tepam tu i mamy gratulacje, tak, tak podszywka została, aha. Y, mm, y, mm, y. Kurna no! Jestem pewien, że tu było więcej rzeczy i tu był jakiś większy ciąg fabularny i tu było więcej ogólnie. Kurna. Dobra, pozwiedzajmy sobie jeszcze ewentualnie miasto. Aż mi smutno, bo tu można było naprawdę dużo zdziałać. Jestem świadom, że tu było więcej rzeczy, tylko no kurna, jakbym miał dostęp do samego początku mapy, a nie tak od, od tak po prostu. Pozwiedzamy sobie mapkę, ale już pozwiedzamy ją na maksymalnych teksturkach i na maksymalnym tym. Odpalę sobie Seusa, który zżera zasoby jak kurna nie wiadomo co. I odpalę sobie oczywiście też Resource Packa na najwyższych, a nie na, na, nich, na niskich, żeby po prostu chodziło. Gotowe. Okej. No, dawaj, wczytaj. Wczytaj. Wiem, że to jest strasznie dużo dla tego komputera i klatki mogą spaść poniżej dziesięciu, ale szczerze mówiąc, na shaderach nie widać spadku klatek poniżej dziesięciu. Widać bardziej, jakby miało dwadzieścia, a nie dziesięć. No. Nie widzę, żeby jakoś tak strasznie mi spadły klatki, a wygląda to... Holy shit. Te wszystkie refleksy, to wszystko. Tam budynek. Akurat padało, prawda? Akurat padało. No ale to jest epickie na tych wszystkich teksturach i na tym.
Pozwiedzamy sobie miasto w ten sposób. Ustawię sobie jeszcze w ten sposób, żeby było lepiej widać. I po prostu idziemy i zwiedzamy te cudowne miasto. I tutaj w ogóle szyby, takie prawdziwe szyby, a nie gówniane szkło. Prawdziwa szyba, nie? Takie wow. Tutaj tak samo. Wejdziemy sobie na chwilę nawet do tego budynku. O, tutaj mamy drzwi. Bądź coś. Nie, to są te, te takie wykrywacze metalu. No i tu mamy oczywiście stoły z siedzeniami i ogólnie to idziemy tędy. Tutaj, tutaj mamy szybę, tu mamy szybę, taką niebieską, fajną szybkę. Sobie lecimy. Chodnik mokry od deszczu. I noc, zapada noc. Wszystko oświetlone pięknie w domach, na zewnątrz. Te refleksy domów w podłodze, w mokrym tym, w asfalcie. No szkurna, no. Może i to zabija mojego, komp mojego kompa, ale no... Warto czasami odpalić to i, i po, ponasycać się troszeczkę tym, bo, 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 bo to dobrze wygląda. A tak przynajmniej, wiecie, ja jestem pewien, że mapka by była w stanie zrobić u mnie efekt wow, ale najzwyczajniej w świecie coś chyba nie pykło przy kończeniu tej mapki i zamiast stepnąć się na spawna, to, to, to po prostu zakończyłeś w miejscu, w którym się kończy mapa, a ja nie miałem pojęcia, gdzie się zaczyna. Więc no cóż, no, no trudno. Więc następny raz, jeśli ktoś mi tworzy mapkę, proszę tylko sprawdzić, czy wszystko na sto procent, na dwieście procent działa. Ale miasto jest wow. Nie wiem, gdzie znalazłeś tak dużą mapę miasta i tak dobrze wykonaną, ale jest naprawdę wow. O, tu jest to metro. Jestem ciekaw, czy w metrze tak właściwie, może, może i naziemnym. Czy to jest by the way Seattle? Nie, to nie jest Seattle. To jest Seattle chyba nawet. Huh. No i tak, i tutaj mamy oczywiście odjazdy, tak? No i sweet. Jest wykonane w ten sposób, żeby serio można było odjechać, czy jest torami napędzanymi ustawione i... No masakra, no po prostu, no. Co by tu więcej powiedzieć? Pozwiedzamy jeszcze miasto, przejdziemy się drogą. Nie będę tu nic wysadzać, bo naprawdę po prostu nie warto. Przy czymś takim po co niszczyć? Jest po prostu epic.
I ta mapa, mo- ta mapa mogła mieć przeogromną historię, przeogromną ilość rzeczy, ale nie, nie mogłem po prostu, tak? Czemu jest zwykłe szkło? Huh. To mnie trochę teraz zdziwiło, że jest zwykłe szkło. Aha, bo mam teksturki, nie teges. Serio. I woda tutaj. Taka krystalicznie czysta. I te fale przechodzące powolutku. I to tak ładnie podświetlone, taka zielonkawa woda. Sweet. Jakiś pomnik, rozumiem. Z obsydianu czy czegoś tego typu. To jest czarna wełna, która wygląda naprawdę epicko. Tutaj lekko zalesiony budyneczek. Może pusty w środku, ale no z zewnątrz wyglądający epicko. U C, ok. I co tu? Tu jest już koniec, rozumiem? Tak, ulica końcowa, taka już przybrzeżna, powiedzmy. I flagi! Seriously, flagi. Tak epicko zrobione flagi. Jest Polska? Nie ma Polski, no, no milusio. Co za prostak to robił? Ale the best of the best. I na pewno się pomyliłem, to nie jest Seattle, tylko to jest jakieś inne miejsce. Ale epic, po prostu epic. I tutaj ślady takie jakby lekkie rowki na tej ulicy. Tutaj ten taki lekko nierówny chodnik przez te wszystkie trójwymiarowe teksturki. A, po prostu cudo. Cudo miodzio po prostu. O. I wiem, przedłużam odcinek, ale no po prostu gdy widzę takie mapy, to nie umiem się opanować i muszę włączyć wszystko na fulla, na ultra. By the way, to jeszcze nie jest na ultra, bo jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, mogę sobie w shaderach podkręcić jakość cieni na dwa, F X-a na cztery, na, na cztery chyba powinienem go podkręcić. Eee, rzadkość ręki, jakość renderowania, gotowe. Ale w tym momencie mój komp nie przeżyje tego. To jest za dużo. To jest za dużo, to jest po prostu za dużo. To jest pokaz slajdów. Więc no cóż, no grafika, jeszcze raz sobie ewentualnie to zmniejszę. Yy, I tu mam tak, tu mam na pewno na dwa, na jeden, na jeden i na jeden. No i w tym momencie jeszcze się da grać.
Xbox! Seriously! Xbox. Znaczy, no, no Xbox, no. O cię panie. O cię panie! Co to jest? What the flaming fuck? Rozumiem, że tutaj są jeszcze takie tarasiki zrobione. Żeby można było sobie przejść. I piętra są porobione wszędzie. Holy motherfucking shit. Tutaj oczywiście też dach z antenami. Czy to jest nawet tutaj... Wow. No, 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 no. Co, co dużo mówić, no. Jest epic miasto zrobione. To jest katedra, tak? Przynajmniej tak mi się... Chociaż? Bardziej bym mógł powiedzieć, że to jakiś sąd. Nie no, po prostu, no... No epic, no. A naj, najlepiej to chyba wygląda właśnie z poziomu takiego. Tu w ogóle coś się świeci na czerwono. Czy to jest lawą uzupełnione, żeby się tak podświetlało całe? Enkom. Enkom. Nie, to, to jest... To nie jest lawa, to... To jest lawa, czy to jest... To jest czerwone szkło i glowstone. Wow. Takie naprawdę podświetlone, takie wow. Nie no, po prostu the best of the best. Tak bardzo mi szkoda, że nie mogłem po prostu zobaczyć pełnej fabuły tego wszystkiego i tak dalej. Na pewno tu było tego troszeczkę więcej przynajmniej. Bo ta tabliczka to tak troszeczkę wygląda jak, jak startowa, ale jakby coś jeszcze mi uminęło. Jakby coś mi umknęło, na przykład większa tablica z zasada-, zasadami i tak dalej. Tu jest w ogóle powieszona... Tu są powieszone te sztandary. Okej. Takie zaakcentowanie uliczki. No spoko. No to co, no. Wyląduję, wyląduję sobie jak ten ptak na jakimś dachu. I zakończymy ten odcineczek. Kra, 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 jeb. Aż, aż się prosi. Ja wiem, że komputer to uciągnie, więc to akurat dla mnie jest problem. Żeby sobie ustawić renderowanie na fulla. Ewentualnie wywali Minecrafta, ale no. <laughs> Ale na pewno się nie zatnie, no. To jest pewność. Java będzie zbyt przeciążona. No i, i leci, leci, leci renderowanie. Nie no, ja... Pff, pff, Puh. Przynajmniej za opcję pozwiedzania tej mapki już bym już powinienem dać taką, taką fajną ocenkę, ale no niestety, no sama mapa nie była. No, mogło być trzysta razy lepiej, taka prawda. Więc w tym wypadku daję sześć. Daję małe, malutkie, skromniutkie sześć. No ale trudno. O, i nastaje poranek. Powoli się doczytują tam dalsze obszary. Więc co, ja już wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych odcinków. Wyciszam się. Podziwiajcie jakby co widoki. No i co? Bajo!
Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the Dragonborn comes. With a voice wielding power of the ancient Lord Art. Believe, believe, the Dragonborn comes. It's an end to the evil of all Skyrim's foes.